I teraz, jeśli macie pretensje, że wasi e, młodzi domownicy szwędają się po nocach niepotrzebnie, wieczorami, to teraz się okazuje, że z takiego szwendania właśnie wyszło coś bardzo, bardzo dobrego.
Paczkę.
Grupa młodzieży, która tam cały artykuł opisuje, kiedy się spotkali, jak się umawiali, że było zimno, ale postanowili jeszcze połazić. W zasadzie chodzili bez celu i nagle zobaczyli, że nad jednym z domów jest dym. W pierwszej chwili dziewczyna mówi, że a, pomyślała, że ktoś rozpalił w piecu, ale dym był coraz większy. Zaczęło się palić poddasze i wiedzieli, że tam mieszka starsza kobieta. No więc biegną do tego, biegną do tego domu, przeskakują przez bramę, pukają w okna, w drzwi. E, nikt nie otwiera przez, im się wydaje, bardzo długi czas, ale tak naprawdę około minuty. W końcu ta starsza pani się obudziła i mówi, co się dzieje? I oni tłumaczą, że dom się pali. Ona mówi, jak się pali? No nic nie czuć, nie ma dymu, niczego, nic na pewno się nie pali.
Mm.
Pali się pani dom, no trzeba uciekać. Dobrze, to ja tylko sobie wrócę po swoje rzeczy. I wracając, <laughs> zemdlała. Ale ją ocucili, no i wyszli z nią.
Mm.
Ona mówi, że ona ich błaga, że oni, że ona tam ma torebkę, ma ważne rzeczy, dokumenty w tej torebce.
Mm.
Jedna z tych dziewczynek, z, tych, z, tych, z tej młodzieży, no wiecie, w emocjach, no bo wzorowo nie powinno wracać do domu, który, który gdzieś tam płonie w którejś części, no ale wróciła, dostała dokładne instrukcje, gdzie ma się udać, znalazła portfel, znalazła torebkę, znalazła rzeczy, które cenne tej pani, zebrała to wszystko i uciekła z tego domu.
Mm. Mm.
W tym czasie dojechała policja, siedem zastępów straży pożarnej, które gasiły ten, ten, ten dom. Pani wróciła, bo była w szpitalu. Wróciła z tego szpitala i ta młodzież teraz ją odwiedziła właśnie w, w, w tym domu.
Super.
I ta pani mówi, że no jesteście moi, moimi aniołami, jesteście po prostu moimi wybawcami.